Poniedziałek, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czas na aktualizację. Jak to jest, że w Quebecu, w Ontario wszyscy powinni być zaparkowani na sto pięć, a on mnie wyprzedza? Ciekawe. To było pytanie ode mnie. Czas na aktualizację. Tydzień temu byłem na parkingu w British Columbii i czekałem na zlecenie już od czwartku. I, i potem jak e, skończyłem nagrywać aktualizację, wrzuciłem ją w neta, jakieś piętnaście minut później dostałem telefon ze zleceniem. E, nietypowy ładunek dostałem. To był załadunek w British Columbii, a dokładnie w miejscowości Mission, e, ciut na północ i na wschód od Vancouver. Ładunek szedł do e, Aurora, Colorado. No, tak naprawdę Denver, Colorado. Miałem z tym ładunkiem mały problem. No w ogóle jest problem w Vancouver, bo nie ma truck stopów, nie ma wag, więc to był dość ciężki ładunek. E, załadowali mnie przed czasem. E, zważyłem się na takiej wadze na jakimś złomowisku, wysypisku śmieci. Waga się zgadzała, ale był taki problem, że papiery na, na, na e, granicy nie chciały przejść. I załadowałem się w poniedziałek. Ładunek był na środę wieczór. W poniedziałek po południu e, czekałem chyba do dwudziestej trzeciej, żeby zrobili mi papiery i później już machnąłem ręką. E, dokumenty zrobili, e, od, o, znaczy przetworzyli ładunek na granicy dopiero we wtorek około południa. E, więc miałem kolejny dzień stania i czekania, no ale już z ładunkiem, nie? No i w końcu w, we wtorek zrobili mi ten ładunek i tam to, to jest jakieś dwa, dwa dni jazdy z oparami, ale nie, nie zmieściłem się w dwóch e, zmianach, że tak powiem, bo to jest od tego Mission B C do Denver, Colorado to jest jakieś dwa tysiące czterysta kilometrów, nie? Czy tam trzysta, no, no i to nie wchodzi po prostu w dwie zmiany po jedenaście godzin, a ładunek był na środę wieczorem, więc musieli przestawić awizację na czwartek wieczorem. Co zrobili? Dojechałem tam w czwartek, rozładowałem się, w piątek dostałem następne zlecenie. Eee, siedemdziesiąt pięć kilometrów na północ od miejsca, gdzie się zrzucałem, w miejscowości Greeley, Colorado. E, i tak naprawdę to nie ładowałem się, tylko zrzuciłem naczepę i czekałem, aż zadzwonią po mnie, kiedy będzie naczepa gotowa, bo wiozę świeże mięso z uboju, wołowinę. E, o dziwo, nie trwało to długo, normalnie to trwa jakieś dwadzieścia cztery godziny minimum. Po pięciu godzinach zadzwonili, że e, zlecenie jest gotowe e, i dostałem inną naczepę, ale już nie jechałem o dziesiątej wieczorem w, w piątek, bo nie było sensu, tam mi zostało dwie godziny jazdy e, w moim, w mojej zmianie, więc wstałem sobie wcześniutko rano o, w sobotę o czwartej rano, no i podpiąłem i zacząłem jechać w stronę domu. No i teraz znajduję się już W okolicach Tysiąca Wysp w Ontario. Już bym mógł być w domu, tylko że przejechałem Toronto w nocy, wstałem o jedenastej w nocy przed Toronto. Wczoraj dojechałem przed Toronto, wykręciłem ósemkę i zacząłem jechać dalej o jedenastej w nocy, nie? I mówię, a przeskoczę Toronto i dociągnę do Montrealu. W Toronto <laughs> w nocy dużo, chyba trzy odcinki były, gdzie były zwężki i zamknięcie, bo, bo asfaltowali, remontowali. Więc przeprawa przez Toronto w nocy zajęła mi mniej więcej tyle samo czasu co w dzień. Straciłem jakieś pół godziny. Dojechałem właśnie gdzieś tutaj w okolice Tysiąca Wysp, zmuliło mnie o trzeciej nad ranem, mówię, dobra, ten ładunek i tak jest na czwartek, jest poniedziałek, idę jeszcze spać. Zdrzemnąłem się dwie i pół godzinki i oto zostało mi dwieście trzydzieści kilometrów do celu. To jest to, co u mnie słychać. Został mi jeszcze jeden wyjazd przed wakacjami. Podałem datę gotowości do wyjazdu na czwartek. Teraz według zwyczaju odpowiem na parę pytań, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer jeden. Czy za każdym twoim zjazdem na bazę masz przegląd ciągnika? Eee, kiedyś tak było, że za każdym razem, e, czy, czy coś było, czy coś nie było, ciągnik był, e, wchodził na przegląd, ale niestety, e, znaczy niestety, stety, oni teraz już przyjęli inny system z tego względu, że mają większy tabor i więcej kierowców i więcej wyjazdów. E, jeżeli ja coś napiszę, że coś do zrobienia, to wtedy idzie na przegląd, a jeśli nie, no to oni mają jakieś tam swoje e, wytyczne, co jaki czas, co jaki czas muszą zmienić olej e, i go sprawdzać, nie? Znaczy teraz już nie chodzi automatycznie co wyjazd na przegląd. Pytanie numer dwa. Jak to jest, że Vancouver nie ma truck stopów i pauzujecie w Hope? No bo Vancouver nie ma truck stopów. W Vancouver jest tylko jeden parking, który wybudowali jakieś, nie wiem, pięć sześć lat temu na pięćdziesiąt miejsc, publiczny, i tam tak naprawdę to już są ludzie niektórzy porobili bazy dla swoich ciągników e, i zestawów, bo w Vancouver nie ma truck stopów. Jest jeden truck stop w Langley, tam jest może też dwadzieścia miejsc do parkowania, ale to jest taki truck stop, nie truck stop, można tam stać, nie można tam stać, osiem godzin max, dziesięć godzin max, tylko dla ludzi, którzy tam się tankują. Eee, prawdziwy truck stop to jest dopiero w miejscowości Chilliwack, a taki na, bardzo prawdziwy truck stop w miejscowości Hope, właśnie sto pięćdziesiąt kilometrów. Ja podejrzewam, że to się wiąże z tym, że tam jest, są bardzo wysokie ceny za ziemię. Tam nie budują truck stopów. Jest jeszcze taki truck stop Flying J, stałem na nim rok temu, ale samym ciągnikiem, gdzie są <laughs> dwa miejsca i, i, i tam jest więcej miejsc dla tych, dla, dla ciągników. No nie ma, nie ma, taka jest rzeczywistość. I to jest rzeczywistość niektórych miast. W Nowym Jorku też nie ma truck stopów. Obok Nowego Jorku jest ten. W, w Vancouver budują nowy parking podobno na dwieście aut, dwieście zestawów i ma tam być też parę miejsc takich, że można będzie rezerwować i podobno ma, ma być ochrona. Zobaczymy. Już go kończą.
Jak przejeżdżam, to go widzę. I pytanie numer trzy. Rafał, jak byłeś, czy byłeś na Kaszubach w Kanadzie? Jest nawet pomnik poświęcony powstańcom. Powstańcom. Tak, byłem na Kaszubach parę razy w moim życiu. To jest w Ontario, na północ od Toronto. Ciut na wschód chyba od Toronto, na północ i wschód, tak? No, tak na zachód od Ottawy, na północ od Toronto. Z Montrealu tam się jedzie, no, dosyć długo, pięć godzin, cztery, pięć, pięć godzin. No, byłem parę razy. E, było się młodym, się imprezowało. I ostatnie pytanie, e, takie już, e, no w sumie nie na luzie, to było pytanie na luzie. Pytanie numer cztery, czy twój logbook rejestruje prędkość, z jaką się poruszasz? Nie, mój logbook nie rejestruje prędkości, z jaką się poruszasz, aczkolwiek rejestruje ilość kilometrów przejechanych w danej godzinie i w dniu, więc na podstawie tego, jeżeli by naprawdę ktoś zasuwał grubo ponad limit, można ustalić. Taki to był typ pytań, taki to był typ aktualizacji. Jestem zmęczony. Powiem wam, że jak się ma takie wyprawy, że się długo czeka na ładunek, to jest bardziej męczące niż się zasuwa. Więc dojeżdżam do domu, odpoczywam i jadę w ostatnią trasę i później wakacje. Taki to był typ aktualizacji. Rafał, e, zadawajcie kolejne pytania, na kolejne odpowiem pod następną aktualizacją. Jeszcze chyba tylko dwie zostały. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy, prawie że na żywo z Ontario. Dziękuję wam za uwagę. Pa!